Cześć siemanko, jestem STachU i witam was bardzo gorąco i bardzo serdecznie na moim kanale. Tak jak widać, dalej kontynuujemy serię z Metin dwa kropka p l serwer Polska. W dzisiejszym odcinku przedstawię wam jeden z moich zarobków, jak gram w nocy, bo moim zdaniem tylko w nocy lub z samego rana, jak nie ma dużo graczy, opłaca się tam bić. Tak jak widzicie, jest to loch małp. Na początek udajemy się do łatwego, potem udamy się do normalnego i na sam koniec do trudnego lochu małp. Ten odcinek też ma na celu zaprezentować wam drop z bossów, yy, oraz drogę do nich, jeżeli ktoś nie wie, oraz w jakim czasie idzie ubić bossy na każdym H razem z dojazdem. Na koniec filmu będzie podsumowanie dropu z półtorej godziny, ile wyciągnąłem skrzy-, skrzyń ksiąg zwierza, bo tak naprawdę to na to będziemy polować. W łatwym lochu będziemy zbijać skalistą małpę, którą zobaczycie, i ona respi się co trzydzieści minut. W normalnym, e, lochu chodzącą małpę, która też respi się co trzydzieści minut. No i w trudnym lochu będziemy zbijać także Lorda Małp, z którego wydaje mi się, że jest lepszy drop i też respi się on co trzydzieści minut. Także usiądź wygodnie i zapraszam do oglądania materiału.
In this world, I am sinking. In this silence, in this world, in this silence, I believe. I have seen in this world, you are silent, you are breathing. In this world, I have seen.
People tell me I'm a fighter, a survivor. No, I don't suffer fools like I've never been the type to get lonely. Yeah. But being young kinda gets old, kinda gets cold. Always keeping it cool, yeah. There's a side of me that they don't see. I want somebody to see to me, come lay with me, you're safe with me. I want someone to come through for me.
Ogólnie zbicie bossów plus dojazd zajął mi siedem minut. Wy to widzieliście trochę szybciej, bo film jest zrobiony z prędkością jeden i pół ramek na sekundę. I przechodzimy do następnego klipu z normalnego lochu małp.
Ruhum yeniden doğdu ama sanki her şey kayboldu. Çok derin hislerim oh. Omzum yükle doldu ama bende vazgeçmek yoktu. Bitmedi, bitmedi, bitirmedim. Ben özel değilim, Ya da öyle bir şey ama sen varken hep böyle hissettim, böyle hissettim. Yanan her şey gülmüyor olmalı, bunu sen de hatırlarsın da artık geç. Böyle hissettim.
حصريا على موقع فيجو.
Ben özel değilim ya da öyle bir şey ama sen varken hep böyle hissettim, böyle hissettim. Yanan her şey gülmüyor olmalı, bunu sen de hatırlarsın da artık geç, artık çok geç.
حصريا على موقع فيجو.
W tym przypadku dojazd do komnaty, gdzie znajduje się chodząca małpa wraz z biciem jej na każdym channelu zajęło mi sześć minut plus przejechanie całej pustyni jedna minuta, co nam razem daje łącznie siedem minut. I zapraszam do kolejnego klipu, gdzie udajemy się do trudnego lochu małp.
This is my odyssey. This is my illusion. I'm lost in a dream of you and me, still caught up in confusion. When will love be immortal and truth be pure and free? I was born to find the light. This is my odyssey. This is my odyssey.
This is my odyssey. This is my illusion. I'm lost in a dream of you and me, still caught up in confusion. When will brothers stop the fight? When will our minds be free? I was born to find the light. This is my odyssey.
No i tak jak w poprzednim klipie, dojazd zajął mi sześć minut, z tym, że nie liczyłem dojazdu do oazy, bo trwało to dosłownie chwilę. No i nie udało się zbić na klipie wszystkich lordów, ponieważ ktoś tam dropił i też bi-, zbijał te lordy. Przechodząc do podsumowania, spędziłem tam półtorej godziny bijąc w tym egg, które zaraz zobaczycie. Mm, komplet cały czas jest ten sam, nic się nie zmienia. Miałem jedynie F M S-a, e, nowego, pożyczyłem go od Lolity na ogień, bo on i tak na razie nie gra, a V trzy mi się przydaje. Wiadomo, jakbym miał więcej na zwierzaki, lepiej by to wyglądało, ale myślę, że alchemią delikatnie nadrobiłem. Dla tych, co nie wiedzą, w każdym lochu małp działa bonus przeciwko zwierzętom i przeciwko potworom. Żadne siły żywiołów nie działają. Co do dropu, udało się zdobyć to, co widać, ogólnie słaby drop jak na półtorej godziny. Zazwyczaj w półtorej godziny udaje się wydropić dwie skrzynki, a dla przypomnienia jedna skrzynka jest warta jeden won, ale to jest Metin, raz polecą dwie, a raz nie poleci ani jedna. Moim zdaniem przyjemnie się jeździ i to zbija, niż stać w M jeden i narzekać. Dzięki, że ze mną jesteście, zapraszam do lajkowania, komentowania i oczywiście subskrypcji kanału, żeby być na bieżąco z materiałami, bo aktualnie, jeśli to oglądasz, trwa event świąteczny i na pewno coś z niego niebawem wrzucę. Także życzę spokojnego dropu i słyszymy się w kolejnych odcinkach. Na razie, cześć, STachU!